Aby skorzystać z umorzenia e, subwencji otrzymanej na podstawie tarczy P F R dwa zero, przede wszystkim należy złożyć oświadczenie e, o rozliczeniu e, w trybie formularza elektronicznego zawartego w tej bankowości elektronicznej e, w banku właśnie, mm, w którym, na, w banku w, za pośrednictwem którego została zawarta umowa w P F R. W przypadku mikroprzedsiębiorców to na nich spoczywa obowiązek terminowego złożenia tego oświadczenia o rozliczeniu poprzez bankowość elektroniczną. A tak naprawdę nie muszą ci mikroprzedsiębiorcy załączać żadnych załączników, oświadczeń, zaświadczeń do tego formularza, bowiem P F R tak naprawdę sprawdzi te średnioroczne zatrudnienie na podstawie danych e, uzyskanych od organów publicznych, jak na przykład z ZUS-u, Krajowej Administracji Skarbowej czy z Ministerstwa Finansów. Możemy mieć do czynienia z trzema decyzjami. Po pierwsze, decyzja, e, która, na podstawie której dochodzi do umorzenia części bądź całości otrzymanego, otrzymane, otrzymanej subwencji. Druga decyzja może być tą decyzją, która jakby, zgodnie z którą należy zwrócić całą otrzymaną subwencję. Tutaj w szczególności w przypadkach jak niedotrzymanie tej ciągłości i prowadzenia przedsiębiorstwa przez ten okres otrzymanej subwencji, otwarcie likwidacji bądź postępowania upadłościowego bądź restrukturyzacyjnego, wówczas tak naprawdę przedsiębiorca jest zobligowany zwrócić w całości taką subwencję. Oraz trzecia decyzja może być to decyzja, w której P F R poinformuje, że wystąpiły okoliczności, poprzez które nie jest możliwe ustalenie tak naprawdę tej kwoty subwencji zwolnionej, zwolnionej ze zwrotu. W związku z tym wtedy jest prowadzone postępowanie wyjaśniające i do koń-, dopiero na końcu jest ta wydawana właściwa decyzja. Dlaczego ważna i istotna jest data tej decyzji, a w szczególności jej treść? Bowiem zgodnie z treścią tej decyzji może się okazać, że kwota, którą nadwyżki, którą wyliczył na przykład mały i średni przedsiębiorca, może się różnić od tej kwoty nadwyżki, którą wyliczy P F R. Wówczas do końca maja, do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dany przedsiębiorca musi zwrócić kwotę wskazaną w tej decyzji na rzecz P F R.